Cześć załoga, z tej strony ahito i zapraszam Was do historii Rhiana Brewstera, czyli przyszłość Liverpoolu, przyszłość reprezentacji Anglii. Ale Jurgen Klopp stwierdził, żeby spokornieć, żeby ten zawodnik mógł się wyuczyć, jak grać na wyższym poziomie, został wypożyczony na dwa lata do Bristol Rovers, gdzie właśnie pod szkolnictwem szkockiego trenera miał wyszkolić się do perfekcji graniem ciałem i grań i takim pokazaniem, czym jest ciężka szkoła, czym jest ciężka charówka, żeby sięgać coraz wyżej na szczyt. Czy tak się stało w pierwszym sezonie? Ta forma była różna. Czasem Rhian bardzo dobrze grał, czasami miał ten zanik formy, nie błyszczał w meczach, ale gdzieś tam zawsze udawało mu się zdobyć tą bramkę. Bristol Rovers też miał fajny pomysł na drużynę. Wypożyczanie z klubów Manchester City, Liverpool, Manchester United zawodników, młodych zawodników, którzy mogli się promować w ich zespole, a później po prostu po dwóch latach, po trzech wracali do swoich macierzystych klubów. E, oczywiście Bristol Rovers dbał wtedy o szkółkę, żeby ci zawodnicy ze szkółki patrzyli na tych lepszych zawodników, żeby oni gdzieś szli do góry. I taki projekt właśnie się podobał Jurgenowi Kloppowi, dlatego wypożyczył tego zawodnika. W pierwszym sezonie nasz młody napastnik zdobył dwadzieścia sześć bramek, dziewiętnaście w trzeciej lidze angielskiej. No i można powiedzieć, że to był bardzo przyzwoity sezon. Czasem gaz, czasem miał lepsze momenty. Ta forma była nieustabilizowana, ale u tak młodego zawodnika to jest praktycznie norma, można powiedzieć. Zajął piąte miejsce w kwalifik- z kwalifikacji najlepszych strzelców. No i Bristol Rovers zajęło trzecie miejsce, będzie walczyć o zaplecze Ligi Angielskiej. No i wygrało w barażach trzy do jednego z Ipswich Town. No i można powiedzieć, że główną postacią właśnie tego sezonu był właśnie Rhiam Brewster. Oczywiście na zapleczu Ligi Angielskiej cały czas Bristol Rovers myślało, żeby cał- rozwijać tych zawodników, ale awans byłby fajnym takim dodatkiem. Rhiam Brewster już się naprawdę fajnie rozwinął, stał się kluczową postacią tej drużyny, no i strzelał bramkę za bramką, bramkę za bramką, tutaj hat-trick przeciwko Birmingham City, więc naprawdę to wszystko szło w bardzo dobrym kierunku, naprawdę. I poprawił swoją grę ciałem, y, grę plecami do bramki. No ale takie piękne bramki z nożyc, można powiedzieć, strzel- strzelał ten młody napastnik. No i Jurgen Klopp zaczął myśleć, czy go nie włączyć właśnie do kadry już w następnym sezonie, no bo to jest gwiazda przecież zaplecza Ligi Angielskiej, to jest, druż- to jest zawodnik, który już gdzieś zaczyna być w okręgu reprezentacji Anglii, więc oczywiście jest Harry Kane jako napastnik, a wiemy, że oni grają na jednym napastniku przeważnie, no ale Bristol Rovers yy, gdzie drużyna jest przeciętna, a jej napastnik strzela trzydzieści osiem bramek w sezonie i zajmuje w drugie miejsce, bo Wesley, brazylijski napastnik, zdobywa jeszcze więcej o dwie bramki, no to coś jest niesamowitego, tak? Ta historia tego chłopaka w tym sezonie była niesamowita. Do ostatniej kolejki walczył k-, Króla Strzelców, ale niestety nie udało mu się. Bristol Rovers po barażach awansowało do najwyższej ligi, ale Rhian Brewster ju-, pod względem Jurgena Kloppa, który z nim długo rozmawiał, przeszedł właśnie do Ajaxu. Wiemy, Zlatan Ibrahimowicz czy Arkadiusz Milik byli w tej szkółce. Wytrenowali się do takiego poziomu, że są jednymi z najlepszych napastników na świecie. Zlatan to jest w ogóle legenda szwedzkiego futbolu, tak samo jak no po prostu hi-, historyczny już zawodnik, można powiedzieć, legenda piłki nożnej. No i dlatego Rhian Brewster przyszedł tutaj właśnie, żeby podszkolić swoje elementy pod wzrokiem tak wybitnych zawodników, pod tak klasowych zawodników. No i jak widać, przeci-, y, przeciwko Borussii strzelił dwie fantastyczne bramki z główki, e, z prawie jedenastego metra. Tutaj piękna bramka z woleja przeciwko Liverpoolowi, proszę zauważyć. I Jurgen Klopp miał takie, ten chłopak kiedyś będzie przyszłością Liverpoolu. Ale czy w następnym sezonie? Jeszcze się zastanawiał. Tutaj kolejne fenomenalne uderzenie, tym razem po długim rogu. No i tutaj piękny obrazek oczywiście, bo to była młoda ekipa, młody gniewny, która chciała wywalczyć jak najwięcej, czy to w Lidze Mistrzów, tak samo jak w lidze właśnie holenderskiej. Tutaj przeciwko P S V, hat-trick tego zawodnika. No, był kochany przez kibiców, był kochany przez ten jeden rok przez kibiców, naprawdę. Był tym zawodnikiem, który gdzieś tam bardzo wysoko już zaczął się wznosić. Ten overall osiemdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem bramek, siedemnaście Eredivisie to nie jest jakoś bardzo dużo, ale siedem w Champions League to już jest naprawdę bardzo dużo bramek. Tutaj widzimy Van, e, Van de Beek dwadzieścia cztery bramki, Promes dwadzieścia dwa i gdzieś dopiero na dziewiątym miejscu ten Rhian Brewster, ale on był też zawodnikiem, który bardzo często na przykład przy wyniku trzy zero schodził w sześćdziesiątej minucie, żeby go oszczędzać, żeby to młode ciało dobrze funkcjonowało, bo on jeszcze ma wiele lat kariery przed sobą. Wygrali Ligę Holenderską bez żadnej porażki po raz pierwszy w historii. Tutaj P S V, e, zostało pokonane przez właśnie Ajax trzy do zera, ale w Lidze Mistrzów w jednej ósmej niesamowity mecz, cztery do pięciu w dwumeczu, trzy do dwóch. Niestety u nas w domu i to wszystko się nie udało. Za sto jeden milionów Rhiam Brewster wraca właśnie do Liverpoolu.
gdzie ma być tą kluczową postacią, ma być tą przyszłością Liverpoolu na już pozostałe lata. To ma być kapitan, który w przyszłości będzie porównywany do Stevena Gerrarda, można powiedzieć, że będzie tą legendą Liverpoolu. Oczywiście pierwszy sezon nie był najlepszy w wykonaniu Rhiana Brewstera, gdzieś nie mógł przekonać się do tej filozofii Jurgena Kloppa, gdzieś to wszystko nie funkcjonowało zespołem, on musiał się nauczyć, bo tutaj wyjechał z Anglii do Holandii, za chwilę wraca do Anglii, gdzieś to wszystko nie najlepiej funkcjonowało, ale zdobywał tak piękne bramki, jak podcinką pokonał Donnarummę. Tutaj kolejna bramka przeciwko właśnie drużynie z A C Milanu, kolejna bramka, no i wygrywamy cztery do dwóch, Rhiam Brewster dwie bramki, ależ jakie kluczowe w pewnym momencie. Tutaj kolejna bramka tego zawodnika, no był to zawodnik kompletny, ale nie był je na jeszcze poziomie legendy. Choć miał dopiero dwadzieścia dwa lata, ale nie był na poziomie jeszcze Mbappé i tak dalej. Musiał rosnąć. osiemnaście bramek, tylko dziewięć w Premier League, cztery bramki w Champions League w siedmiu meczach, więc no nie był jakiś bardzo udany. Ale też Rhiam Brewster miał niestety kontuzję, bardzo ciężką kontuzję, dwa miesiące musiał leczyć ją, później rehabilitacja, później powrót do piłki. To nie był prosty sezon, to był naprawdę ciężki sezon po powrocie i dużo kibiców zastanawiało się, czy był warty tych pieniędzy, czy to sto jeden milionów było warte za tego napastnika. I Rhiam Brewster musiał niestety pogodzić się, że to nie był dobry sezon, musiał spokornieć i w następnym sezonie naprawdę zapieprzać, żeby ten poziom, który miał w Holandii, pokazać też w, Li-, w Liverpoolu, w-, na angielskich boiskach. Tutaj z Lokomotiv Moskwa, przepiękna bramka po długim słupku, tutaj kolejna akcja tego zawodnika, no i uderzenie pod samą poprzeczkę, pod samo okno, można powiedzieć, coś niesamowitego. Ten poziom tego zawodnika to był coś wybitny w tym drugim sezonie w Liverpoolu. No zobaczcie tutaj uderzenie takie z podcinki, pierwszy sobie podrzucił do góry, później uderzył, no i hat-trick przeciwko Lokomotiv Moskwa. Lokomotiv Moskwa, które zostało zniszczone cztery do zera, a tutaj przeciwko Manchesterowi City dwie piękne bramki. Niesamowity napastnik. To był właśnie już sezon Rhiana Brewstera. On naprawdę chciał udowodnić, że to mu, że zasłużył na to, co mógł. Dostał opaskę kapitana i podniesie Puchar Champions League. Tak jest, Liverpool zdobył Puchar Ligi Mistrzów. I pod właśnie dowództwem Rhiana Brewstera, dwudziestoczterolatka, mógł podnieść to trofeum, choć był Salah jeszcze, był Gomez, był Alisson, ale Jurgen Klopp wiedział, na kogo postawić, wiedział, kto jest przyszłością Anglii i wiedział, kto jest przyszłością Liverpoolu. A jak skończyła się jego historia, jakby kolejne lata przebiegały właśnie pod barwami Liverpoolu, czy gdzieś odszedł w starszym już wieku, to możecie sobie dopisać sami. W tym strzelił tylko jedenaście bramek, ale jakich kluczowych, jakie to były ważne bramki dla tego zespołu. Grał dla całego zespołu, żeby to oni wygrywali. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu kanału. A jak jesteś tutaj nie po raz pierwszy i podoba ci się to, co robię, zasubskrybuj mój kanał. Wydaje mi się, że warto. Cześć!